Często w ciągu dziesięcioleci mojej pracy z wiedzą duchową spotykałem dusze dręczone nie tyle złożonością kosmosu, co rozdzierającym bólem własnego ludzkiego serca. Przychodzicie do mnie w milczeniu lub w rozpaczy, zadając sobie pytanie, dlaczego los wydaje się tak okrutny? Dlaczego życie z uporem maniaka pcha was w ramiona tych, którzy was ranią, umniejszają i zdają się wysysać światło z waszych oczu? Pytacie, dlaczego zakochałem się w niewłaściwej osobie? Dlaczego spośród wszystkich dusz na tym świecie moje serce wybrało właśnie tę, która przyniosła burzę, a nie spokój? Współczesny świat daje wam pustą odpowiedź. Mówi o biologicznym przypadku i psychologicznym chaosie. Ale ja mówię wam teraz z powagą kogoś, kto zgłębił ukryte kroniki ludzkości. W spotkaniu dwóch dusz nie ma przypadków. Ból, który czujecie, to przeświadczenie, że popełniliście straszny błąd, oddając uczucia komuś niegodnemu, nie jest błędem w obliczeniach. To w rzeczywistości matematyczna precyzja ducha. To, co nazywacie niewłaściwą osobą w świetle antropozofii, jest najbardziej precyzyjnym instrumentem chirurgicznym, jaki karma mogła zaprojektować dla waszego obecnego wcielenia. Zdradzę wam coś, co odkryłem, badając drogę duszy między śmiercią a nowymi narodzinami. Coś, co może wstrząsnąć współczesną wrażliwością, ale jest kluczem do wyzwolenia z cierpienia. Nie wpadliście w pułapkę losu. W tej chwili przeżywacie realizację kontraktu, który podpisaliście w świecie duchowym, zanim jeszcze posiadaliście fizyczne ciało. Kontraktu spisanego nie atramentem, lecz żelazną koniecznością ewolucji. Ta niewłaściwa osoba jest tragicznie posłańcem, którego sami do siebie wysłaliście. Zrozumienie tego to nie kwestia pocieszenia, to jedyny sposób, by zatrzymać koło cierpienia, aby nie obróciło się ponownie w następnym życiu. Jeśli teraz nie pojmiecie ukrytej mechaniki tego fatalnego przyciągania, będziecie skazani na jego powtarzanie, wcielenie po wcieleniu, aż lekcja zostanie przyswojona nie przez miłość, lecz przez ekstremalny ból. Aby naprawdę zrozumieć naturę tego miłosnego dramatu, musimy uchylić zasłonę iluzji, która przysłania oczy dzisiejszej ludzkości. Żyjemy w niebezpiecznych czasach. Siły, które nazywam arymanicznymi, te zimne, wyrachowane i materialistyczne, próbują przekonać człowieka, że jest on jedynie biologiczną maszyną.
Materialistyczna nauka, ten wielki autorytet nowoczesności, powie wam, że pociąg fizyczny to kwestia feromonów, nieprzepracowanych traum z dzieciństwa czy dziedzicznych wzorców. Choć jest w tym cień prawdy, to wyjaśnienia te są niebezpieczne, bo ukrywają prawdziwą przyczynę. Współczesna psychologia leczy objaw, współuzależnienie, niską samoocenę, ale ignoruje duchowy korzeń tkwiący w ciałach subtelnych człowieka. Antropozofia dąży do pełnego obrazu, który uwzględnia to, co niewidzialne. Kiedy patrzycie na partnera, który zadał wam ból, wasze fizyczne oczy widzą tylko człowieka, który postąpił źle. Ale wzrok duchowy, wzrok wtajemniczonego widzi nici przeznaczenia, węzły karmiczne ciągnące się przez stulecia. Wielkim wrogiem zrozumienia jest dziś powierzchowność. Jesteśmy bombardowani ideą, że celem ziemskiego życia jest szczęście. To uwodzicielskie kłamstwo. Celem życia na ziemi nie jest ulotne szczęście zmysłów, lecz ewolucja świadomości. Siły przeciwne, zarówno arymaniczne, więżące nas w materii i cynizmie, jak i lucyferyczne, uwodzące iluzorycznymi namiętnościami, pracują niestrudzenie, byście postrzegali swoje nieudane związki jako zwykły pech. Chcą, byście czuli się ofiarami, bo ofiara nie ma mocy. Ofiara nie bada karmy. Ofiara tylko cierpi i obwinia innych. Zapraszam was, byście zrobili krok w tył. Wyszli z ciemnej jaskini bycia ofiarą i spojrzeli w surowe światło duchowej rzeczywistości. Źródłem tej wiedzy nie są intelektualne spekulacje, lecz bezpośredni odczyt kroniki Akaszy, wiecznej pamięci wszechświata. Widzimy tam, że spotkanie dwojga kochanków kończące się tragedią to często węzeł gordyjski zawiązany przed wiekami, czekający na ten właśnie moment historyczny, by zostać rozwiązanym. Konflikt, który przeżywacie dziś w swoich salonach, jest echem bitew stoczonych w innych epokach, obietnic złamanych w innych życiach i długów domagających się spłaty. Ignorancja wobec tych praw nie zwalnia nas z ich działania. Przeciwnie, to właśnie niewiedza czyni ten proces tak bolesnym. Dopóki wierzymy, że miłość to tylko romans, będziemy cierpieć. Musimy zacząć postrzegać miłość, a zwłaszcza jej brak, jako proces duchowej alchemii, gdzie ołów naszego ego musi zostać przetransmutowany w złoto wyższego ja.
Niestety, ogień niezbędny do tej przemiany często przychodzi pod postacią osoby, która złamała nam serce. Pierwsze fundamentalne objawienie, jakie przynosi wiedza duchowa, leży w głębokim zrozumieniu ukrytej konstytucji człowieka. Interakcji między ciałem astralnym a nierozwiązaną karmą. Człowiek posiada ciało astralne, wehikuł emocji, pragnień i, co kluczowe, podświadomych sympatii i antypatii. To nie jest mglista chmura, lecz wysoce zorganizowana, magnetyczna struktura. Gdy idziecie przez świat, wasze ciało astralne nieustannie emituje sygnały, częstotliwości zawierające sumę wszystkiego, czego w sobie nie uzdrowiliście. Wyobraźcie je sobie jako instrument muzyczny. Jeśli jest w nim nastrojona fałszywie struna, powiedzmy stara rana porzucenia czy ukryta pycha, ta struna będzie wibrować bez końca. Oto sekret. W świecie duchowym podobne przyciąga podobne, ale w sposób paradoksalny dla oczu fizycznych. Duchowe prawo przyciągania nie przynosi tego, czego świadomie chcecie, ale to, czym wibracyjnie jesteście w swoich najciemniejszych głębinach. Przyciągacie brakujący element układanki waszej patologii lub waszej nauki. Jeśli wasze ciało astralne wibruje częstotliwością ofiary, wyślę magnetyczne wezwanie w eter. I kto na nie odpowie? Nie wybawca, nie osoba uleczona, odpowie oprawca. Ktoś, kto nosi w swoim ciele astralnym komplementarną konfigurację agresora, narcyza czy osoby obojętnej. Karma wymaga równowagi. Wszechświat nie znosi próżni. Jeśli w waszej duszy jest dziura, wszechświat przyśle dokładnie taki kształt, który tę dziurę wypełni, byście ją sobie uświadomili. Gdy ktoś mówi, to była miłość od pierwszego wejrzenia, czułem niewytłumaczalną chemię, często nie opisuje duchowej miłości, lecz traumatyczne rozpoznanie między dwoma ciałami astralnymi. To tak, jakby neurozy jednej osoby powiedziały do neuroz drugiej: o, tu jesteś, wreszcie znalazłem kogoś, z kim mogę znowu odegrać mój ulubiony dramat. Rudolf Steiner uczy nas, że te fatalne atrakcje to okazje do uzdrowienia przebrane za katastrofy. Niewłaściwa osoba jest bezlitosnym lustrem. Jeśli przyciągacie kogoś, kto was nie szanuje, ezoteryczne pytanie nie brzmi, dlaczego on taki jest, ale gdzie we mnie tkwi przekonanie, że nie mam wartości.
To przekonanie jest plamą na ciele astralnym, często przyniesioną z poprzednich wcieleń. Cierpienie, jakie ta osoba zadaje, jest presją konieczną, by wypchnąć tę plamę na światło świadomości. Dopóki obwiniacie drugiego, karma stoi w miejscu. Ale w chwili, gdy zrozumiecie, że to przyciąganie zostało wygenerowane przez waszą własną częstotliwość astralną, moc wraca do was. Niewłaściwa osoba traci swoją funkcję. Kontrakt zaczyna wygasać. Drugie objawienie prowadzi nas do warstwy jeszcze głębszej, wpływu sił lucyferycznych na zniekształcenie postrzegania miłości. Mówimy tu o dwóch siłach odciągających ludzkość z centralnej ścieżki – Lucyferze i Arymanie. W kontekście katastrofalnych związków Lucyfer odgrywa rolę uwodziciela. To siła rządząca gorącem, ekspansją, nieokiełznaną pasją i duchowym egoizmem. Dlaczego zakochujemy się w niewłaściwej osobie? Często dlatego, że uwiodło nas fałszywe światło Lucyfera. Te relacje zaczynają się od obezwładniającej intensywności. Czujecie, że unosicie się nad ziemią, że świat zniknął. To upojenie jest podpisem wpływu lucyferycznego. Lucyfer nadyma ciało astralne, odłączając je od ziemskiej rzeczywistości. Sprawia, że projektujecie na drugą osobę boskość, której tam nie ma. Nie widzicie realnego człowieka z jego wadami. Widzicie miraż stworzony przez wasze własne pragnienie pełni. Lucyfer szepcze, że miłość ma być ekstatyczna i wolna od wysiłku. Każe nam szukać kogoś, kto karmi nasze ego. I gdy znajdujemy kogoś, kto serwuje nam ten emocjonalny narkotyk, może zręcznego uwodziciela, może kogoś stosującego love bombing, nasza dusza, głodna transcendencji, łapie przynętę. Ale natura Lucyfera to niestabilność. Ogień, który szybko wybucha, szybko gaśnie. Kiedy faza zakochania mija, a mija zawsze, upadek jest bolesny. Nagle anioł okazuje się zimny lub okrutny. Iluzja prysła, odsłaniając arymaniczną pustynię pod spodem. Często ta niewłaściwa osoba nie jest zdolna do prawdziwej więzi. Żyje na powierzchni, a wy, uwięzieni w pułapce, gonicie za tym pierwszym momentem ekstazy, zakochani w duchu, w projekcji. Lekcja duchowa brzmi tutaj: rozwijajcie rozeznanie. Prawdziwa miłość, która buduje światy, nie jest ślepa, jest trzeźwa. Łączy ciepło serca ze światłem umysłu. Ból, który teraz czujecie, jest antidotum na truciznę iluzji. To rzeczywistość puka do drzwi, żądając, byście zeszli z chmur na twardy grunt prawdy.
Trzecie objawienie jest chyba najtrudniejsze do przyjęcia. Koncepcja umowy przedurodzeniowej podjętej podczas kosmicznej północy. Między śmiercią a nowymi narodzinami nadchodzi moment, w którym wraz z wyższymi hierarchiami kontemplujemy plan naszego przyszłego życia. W tym stanie absolutnej jasności nie kieruje nami strach ani pragnienie komfortu, lecz potrzeba ewolucji. Widzimy nasze braki. Może brakuje nam cierpliwości, pokory czy odwagi w stawianiu granic. I z przerażającą trzeźwością wybieramy testy, które pozwolą nam te cechy zdobyć. Tutaj wkracza niewłaściwa osoba. Z punktu widzenia wieczności nie jest ona wrogiem, lecz ochotnikiem. Wyobraźcie sobie, że przed urodzeniem widzieliście, że musicie nauczyć się miłości własnej. Jak się tego nauczyć w świecie fizycznym? Nie przez bycie rozpieszczanym. Mięsień miłości własnej rośnie tylko wtedy, gdy musi stawić czoła brakowi miłości. Zawarliście więc pakt z inną duszą. Ty zejdziesz i będziesz tym, który mnie zdradzi lub zignoruje. Będziesz kamieniem szlifierskim, na którym naostrzę miecz mojej samooceny. Kiedy spotykamy tę osobę na ziemi, opada zasłona zapomnienia. Czujemy przyciąganie i interpretujemy to jako romans, podczas gdy scenariusz został napisany jako dramat i przezwyciężenie. Toksyczne zachowanie partnera jest, na poziomie ezoterycznym, wiernym wykonaniem roli. To nie usprawiedliwia zła, jakie czynią. Oni też tworzą sobie nową, negatywną karmę, ale wyjaśnia, dlaczego tam jesteście. Jesteście tam, bo prosiliście o tę lekcję. Dopóki tylko płaczecie, dlaczego ja, oblewacie egzamin. Właściwe pytanie, które uwalnia kontrakt, brzmi, co ten ból próbuje we mnie wykuć, czego nie zdobyłbym w inny sposób. Czy może samotność w związku ma zmusić was do odnalezienia bogactwa we własnym wnętrzu? Kontrakt przedurodzeniowy jest nieodwołalny, dopóki klauzula nauki nie zostanie wypełniona. Czwarte objawienie dotyczy ciała eterycznego i siły Arymana, siły powtórzeń i lęku. Jeśli Lucyfer stworzył iluzję, to Aryman tworzy lodowate więzienie, w którym trwacie, wiedząc, że to zła relacja. Pytacie, skoro wiem, że on mnie niszczy, dlaczego nie potrafię odejść? Odpowiedź nie tkwi w intelekcie, lecz w waszej konstytucji witalnej, w ciele eterycznym. To siedlisko pamięci i nawyków. Kiedy żyjecie z kimś blisko, wasze ciała eteryczne splatają się. Tworzycie wspólne rytmy snu, jedzenia, ale i rytm dramatu. Aryman, duch materializmu i sztywności, nienawidzi zmian. Używa toksycznego związku, by zwapnić duszę. Dynamika bólu i przyjemności tworzy głębokie bruzdy w waszym eterze. Uzależniacie się od cyklu. Rozstanie jest odczuwane przez ciało eteryczne jak fizyczna amputacja, rozerwanie tkanki życia. Dlatego logika zawodzi. Aryman szepcze wam o strachu przed samotnością i biedą. Używa niewłaściwej osoby jak kotwicy. Często zakochujecie się w osobie reprezentującej te cechy arymaniczne, których wam brakuje. Może chłód, krytycyzm, twardy materializm. Jeśli jesteście duszami, które za bardzo bujają w obłokach, wpływ Lucyfera, karma przyciąga was do tego arymanicznego ciężaru, by was uziemić. Cierpienie płynące z chłodu partnera to wstrząs, który zmusza was do wyhodowania grubszej skóry. Ale uwaga, jeśli się nie obudzicie, Aryman wygrywa. Stajecie się zgorzkniali, martwi za życia. Aby przerwać ten cykl, potrzebna jest tytaniczna siła woli i gotowość na zniesienie bólu odstawienia eterycznego. Piąte, najbardziej wstrząsające objawienie to spotkanie ze strażnikiem progu i projekcja naszego własnego sobowtóra. Każdy człowiek nosi w sobie cień, sobowtóra, doppelgänger, sumę wszystkich swoich niedoskonałości i zła. Zazwyczaj go nie widzimy. Żyje w podświadomości, ale w związku zachodzi mistyczne i straszne zjawisko. Projektujemy naszego sobowtóra na partnera. To, co najbardziej nas w nim irytuje i rani, jest często zniekształconym odbiciem czegoś, co tkwi w nas samych, ale czego nie chcemy uznać. Jeśli przyciągnąłeś kogoś egoistycznego, pytam, gdzie w twojej duszy mieszka ukryty egoizm? Może to egoizm polegający na żądaniu, by świat kręcił się wokół twoich potrzeb emocjonalnych? Niewłaściwa osoba ma za zadanie uzewnętrznić twojego sobowtóra. Działają jak aktorzy odgrywający sztukę twoich własnych cieni. Dopóki wskazujesz palcem mówiąc, on jest potworem, tracisz świętą okazję spojrzenia w lustro. Strażnik progu mówi, nie przejdziesz do prawdziwej miłości, dopóki nie zmierzysz się z tą bestią, która jest twoja. Nienawiść, którą czasem czujecie do partnera, to w istocie przerażenie duszy rozpoznającej część samej siebie w drugim człowieku. To rezonans. Gdybyście nie mieli w sobie ziarna tej wady, zachowanie innej osoby nie niszczyłoby was tak bardzo. Niewłaściwa osoba zdziera naszą społeczną maskę dobrego człowieka, doprowadzając nas do granic wytrzymałości.
Dopiero tam, twarzą w twarz z własnym sobowtórem, zaczyna się uzdrowienie. Jeśli potrafisz spojrzeć na partnera i powiedzieć: widzę twoją ciemność i rozpoznaję, że mieszka ona także we mnie. Wybaczam tobie, bo muszę wybaczyć sobie. Węzeł karmiczny pęka. Partner przestaje mieć moc ranienia. Moi drodzy, cierpienie miłosne to ogień w tyglu alchemicznym. Nie jesteście ofiarami przypadkowego wszechświata. Jesteście architektami własnego losu. Niewłaściwa osoba nie była błędem, była koniecznością, była surowym instruktorem granic i prawdy. Teraz macie wybór. Możecie spać dalej, powtarzając rolę ofiary, albo się obudzić. Przebudzenie oznacza przyjęcie radykalnej odpowiedzialności za swoją wibrację. Oznacza zrozumienie, że prawdziwa miłość jest możliwa tylko między dwiema istotami, które już odnalazły same siebie i nie potrzebują drugiego, by zapełnić pustkę, lecz by dzielić się pełnią. Ścieżka wiedzy duchowej nie jest łatwa, ale wyzwala. Spójrzcie na swoją biografię okiem naukowca. Podziękujcie w ciszy tym, którzy was zranili, bo wskazali wam słabe punkty waszych twierdz. Czas wyboru jest teraz. Szukajcie wiedzy duchowej nie jako ucieczki, lecz jako narzędzia. Wzmocnijcie swoje ja i wiedzcie, że w momencie, gdy staniecie się właściwą osobą dla samych siebie, wszechświat w swojej boskiej matematyce nie będzie miał wyboru. Odzwierciedli tę nową rzeczywistość w waszych spotkaniach. Niech mądrość rozświetli wasze serca.